Witam Państwa bardzo serdecznie w kolejnym materiale filmowym. Dzisiaj moneta, którą nie każdy chciałby pokazać, jednak trafiła do mnie ona w wyjątkowo dobrym stanie, co rzadko się zdarza dla tych monet. Reichspfennig, tysiąc dziewięćset czterdziesty trzeci rok. Zaznaczam, nie propaguję tutaj żadnej ideologii. Jest to jedynie przedmiot historyczny, który prezentuję. Moneta wybita w ogromnym nakładzie ilości sztuk dwadzieścia dziewięć milionów dla mennicy Berlin, czyli literka A, rand ząbkowany, stop aluminium, czyli bardzo podatny na różnego rodzaju zarysowania, różnego rodzaju wytarcia powstałe w wyniku obiegu, tym bardziej w czasach wojny, gdzie jak wiemy w tysiąc dziewięćset czterdziestym trzecim roku generał Paulus pod Stalingradem kapitulował. Od tego momentu Rzesza była w odwrocie. Tutaj niewielkie skaleczenie, jakie możemy zaobserwować nad głową orzełka, jednak stan zachowania tej monety jest naprawdę wybitny. Nieczęsto spotykamy takie stany zachowania tych monet. Bardzo dziękuję za obejrzenie materiału i zapraszam do kolejnych.